Cześć, dzisiaj będzie koniec prania. Skoro koniec prania, melodia będzie zvuczać. Co to wszystko koniec prania? Skoro koniec prania, melodia i wszystko. Co to wszystko koniec prania? Skoro drzwi otrzymać będzie. End. Otrzyć drzwi, skoro koniec prania. Co to wszystko? Mix 40. Dostać rzeczy. I to wszystko. Wszystko to. Wszystko dobrze. Wszystko dziękuję. Wszystko do widzenia.